Namaste, dzień dobry, witajcie. To bierzemy się do pracy. Domyślam się, że jest, w związku z tym, że jest sporo nowych osób, i które są po raz pierwszy na odosobnieniu. Możliwe, że siedzicie sobie w środku i tam coś takiego narasta, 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 narasta. Może pytania, może jakiś rodzaj frustracji albo niezrozumienia. Cokolwiek to jest. To jest nasz czas. Wielkie pranie. Więc myślę sobie, że jeśli takie rzeczy macie w środku, to warto je przenieść na światło. Zapraszam. Halo, halo. Słychać,
Okej. Kiedy zapisałam się na satsang, wykupiłam bilet na odosobnienie, w moim umyśle nastąpiła cisza. To było takie: halo, coś ty zrobiła? Czy na pewno? <laughs> I ta cisza po prostu trwała. Nie, ja myślę, że, znaczy myślę, umysł, on był w szoku i po prostu, <laughs> tak, on był w szoku.
że to zrobiłaś. <laughs> Okej. O matko.
<laughs> Nie było żadnych problemów przez całe te 2 miesiące w ogóle. Było tylko doświadczanie. Wszystko, co przychodziło, było okej, w porządku, jest to jest. Jedynie umysł podczas robienia czegokolwiek na co dzień, on tylko zauważałam, że siedzę na tym krześle i rozmawiam z tobą. I tak siedzę i co ja ci powiem? Może to powiem, może tamto. Ale to było takie bardzo króciutkie i w momencie, kiedy się pojawiło, już było nieaktualne. Cokolwiek.
Aha.
Także już przeprowadziłyśmy ze 150 rozmów. <laughs> Nawet 2 we śnie. Umysł sobie jakoś próbował to ułożyć, ale generalnie było wszystko okej. Do dzisiaj. Właściwie dzisiaj w nocy o 2:00. <laughs> Obudziłam się, nie spałam później do 6:00.
Tu trwała burza <laughs> po prostu. Ale taka burza, że ja myślałam, że przyjadę skoro on jest tak cicho dosyć, to przyjadę tutaj i że dalej będzie cicho, będzie ciszej, tak.
Jeszcze będzie ciszej. Mhm.
Oj, to co się działo dzisiaj w nocy, to tam nie było w ogóle myśli do rozróżnienia, <laughs> był jeden wielki szum, jakaś, nie wiem, czy awantura, czy impreza tam trwała, nie wiem ilu ich tam było w ogóle.
Aha.
No i zobacz, i głowa cię boli. Po co to sobie zrobiłaś? I w ogóle zobacz, a tam są dzieci. No, mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy. I pytanie moje dotyczy tego, bo nagle pojawił się jeden głos, który powiedział cisza, stop. I nastąpiła cisza. I cisza, stop. To ciało potrzebuje odpocząć. I to, co się we mnie obudziło, takie pytanie, to pochodzi właśnie z tego, że ja nigdy nie słyszałam tego głosu, który by mówił w imieniu ciała. I ja wiem, że to jest również z umysłu, tak? Oczywiście tak, bo wszystko się wydarza w moim umyśle. Wszystko się wydarza we mnie, tak? Umysł, ciało, wszystko jest we mnie. To zostało zobaczone, doświadczone. Nie da się odzobaczyć, jak to mówisz często. Ale po tym, jak to ciało przez wiele lat było odrzucone przez umysł, to było bardzo kojące. To
I ciało było?
odrzucone przez umysł, ono było odseparowane.
Okej. Mhm.
Mój umysł wmówił temu ciału, że ono jest niepotrzebne, przeszkadza.
Jasne. Mhm.
Najlepiej to się go pozbyć w ogóle.
Mhm. Mhm.
I było takie nieukochane, odłączone po prostu, oddzielone. I właściwie nie wiem, jakie jest pytanie, ale ten głos, moje ciało poczuło ulgę, że on się pojawił.
Okej.
Bo nagle też, jak powiedziałam, było to stop, cisza, nastąpiła cisza i zobaczyłam, co jest w tym momencie. A w tym momencie było leżące na łóżku ciało, rozluźnione i ja zauważyłam, że ono się uśmiecha. Ono jest po prostu szczęśliwe, że tu jest.
Mhm.
I cieszę się, mimo tego, że poznałam prawdę, to po prostu wszystko jest okej, to cieszę się, że ten głos się pojawił.
Mhm.
No są różne warstwy umysłu. Na początku, kiedy w ogóle zupełnie nie mieliśmy kontaktu z żadnym głębszym przyglądaniem się sobie, to wydaje nam się prawdopodobnie, że jest jedna cały czas gadająca warstwa. Ale kiedy zdobywamy już trochę doświadczenia w medytacji czy w jakichś praktykach innych, zauważamy, że możemy, tak jak ty to usłyszałaś, powiedzieć sobie stop. I za tym stop może pójść jakaś energia i rzeczywiście część tych warstw umysłowych, część tych warstw myślowych zaczyna opadać. Więc jest tam troszeczkę głębsza, może nawet nie trochę, ale głębsza inteligencja, która i twoje doświadczenie również, i pamięć tego, że już wiesz, że może być takie ujadanie cały czas bez przerwy, ale że też mamy taką siłę wewnętrzną, żeby powiedzieć temu stop, tak jak Ramana Maharishi mówi, żeby to, co ten błąd wyeliminować błędem. Innymi słowy, jak chcesz się czegoś pozbyć, chcesz się pozbyć tego głosu, to możesz sobie głosem przez moment powiedzieć stop. Ale widzicie, tutaj za tym stop jest coś jeszcze. To słowo stop, ono nie krzyczy stop, ale ono jest nośnikiem. Już słuchałaś satsangów, już medytowałaś, już robiłaś różnego rodzaju praktyki i gdzieś masz już taki trening wewnętrzny, którego my nie możemy tak dokładnie narysować, ale jest taki trening wewnętrzny, który nam mówi stop, umiesz też inaczej przeżywać ten moment. Wszyscy umiecie. Możemy teraz przez godzinę cierpieć, wszyscy, użalać się, być załamanym. Możemy. To jest proste. Bardzo dobrze to znamy. A możemy, już mając to doświadczenie, powiedzieć stop. I to słowo stop, ono jest nośnikiem do tego, co jest przed. Przed słowem, przed dźwiękami, przed wszystkim. I dlatego usłyszałaś to i dlatego się zatrzymałaś, bo już to znasz. Już wiesz, że masz taką umiejętność, wiesz, że jest taka opcja w ogóle. Większość ludzi nigdy nie usłyszała o satsangu czy jakiejś ścieżce bezpośredniej, czy o tym, że może być ulga od umysłu. Nie usłyszała nigdy. Bardzo wielu ludzi na świecie nigdy o tym nie słyszało, więc cały czas funkcjonuje w tym kołowrotku. Nieświadomie co jakiś czas mają przerwy. Wam jest już łatwiej, naprawdę. Być może macie trudne życiorysy też, ale już jest wam łatwiej, bo w jakimś stopniu już rezonujecie z tym, co się tutaj mówi i w jakimś stopniu jesteście w stanie słyszeć swoje myśli. A jeśli je słyszycie, to możecie rozpoznawać, Że jest jakaś część nas, która słyszy i jest to, co jest gadane, mówione. Więc już jesteśmy w o wiele lepszym miejscu, szczerze mówiąc. No zresztą sprawdźcie sami, czy nie? Kiedyś często mi opowiadacie o tym w taki sposób, że cały czas jest trud, cały czas jest trud, cały czas i nagle trud i nagle zrobiła się przerwa. I potem znowu często trud wraca i jest taka oscylacja pomiędzy spokojem i niepokojem, spokojem, niepokojem. I martwicie się wtedy, dlaczego jest tak mało spokoju, a tak dużo niepokoju. Ale po pierwsze należy w ogóle to zauważyć, że te momenty spokoju są. I dlatego ja tak mocno podkreślam na wszystkich odosobnieniach i na każdym satsangu, że to nie jest tylko i wyłącznie bierne siedzenie tutaj na tym spotkaniu. Z jednej strony bierne, ale z drugiej strony tak niesamowicie aktywne i przytomne, jak nigdy w życiu. Bo w waszym największym interesie jest połapać się, o co tutaj chodzi, w jaki sposób się krzywdzę. W jaki sposób się krzywdzę każdego dnia. A jest droga wyjścia. Jest droga wyjścia dostępna w każdej chwili. I gdzieś już to zobaczyłaś teraz, tak? Zobaczyłaś, że jest ta umiejętność powiedzenia stop i jakaś część tego ruchu się wycisza, ustępuje. Prawdopodobnie nie zawsze to wyjdzie. Ale czy to znaczy, że teraz trzeba się załamać i powiedzieć, skoro mi nie będzie wychodzić, albo ktoś to może zrobi za mnie? Nikt tego za nas nie zrobi. Nie ma takiej opcji. To jest ten wewnętrzny trening <clears throat> nasz. To ty masz właśnie to zobaczyć, usłyszeć to słowo stop i zobaczyć, do czego ono niesie. Gdybyśmy chcieli, moglibyśmy użyć absolutnie każdego doświadczenia, by było nośnikiem przeniesienia nas do naszej jaźni, do naszego domu. Ale my jesteśmy tak zapatrzeni w doświadczenia, że zapominamy, że jesteśmy źródłem ich wszystkich. Nie zawsze to się udaje. Tak jak powiedziałam, nie zawsze to się udaje, ale to nie znaczy, że trzeba się załamać.
Czy się udaje, czy się nie udaje, jest widziane. I to już jest najważniejsze.
Dokładnie. Dokładnie, ale też umysł potrafi jeszcze w inny sposób sobie pograć. Nasz umysł będzie się podszywał na wszystkie możliwe sposoby. Bądźcie na to gotowi, że ego podszywa się na absolutnie wszystkie możliwe sposoby. Wiecie, co będziesz sobie też mówić? No przecież to jest widziane, przecież już wszystko wiesz, spoko.
Eks. W ogóle się nie przejmuj, wszystko jest dobrze. A co jest w środku? Cierpienie, niewygoda, niepokój. Ale sobie powtarzam, nie no, wszystko jest spoko, wszystko jest dobrze. Nie ma problemu.
No właśnie, ja to widzenie miałam od dawna. Ja świadomość to żadna nowość dla mnie, tematy świadomości. Później przespacerowałam się przez umysł wzdłuż i wszerz, przeprowadzał mnie przez róż. Nitya, ja ciebie poznałam 7 lat temu.
To już dawno.
<laughs> Tyle maratonów mój umysł ze mną <laughs> zrobił. Ach, no, ale właśnie kiedy poczułam się już tak zmęczona i pozwoliłam sobie opaść, usłyszałam takie ciche, jedź na satsang. Bo to było takie cichutkie.
No i w końcu przyjechałaś.
A dzisiaj w nocy krzyknęło nawet. I właśnie mam pytanie jeszcze, bo u mnie to ma ogromny związek w tym momencie akurat mojego życia z czuciem ciała, że to obecność moja tutaj jest ściśle związana z tym, że to jakby góra znowu stawała się górą w ten sposób.
Mhm, super. Czuciem ciała. Mhm. Super.
Tam byłam cały czas, te 7 lat.
Mhm. Że byłaś w głowie, a teraz wchodzisz bardziej w ciało.
Najpierw mi tak, świadomość mnie porwała, później mnie porwał umysł, wiadomo, tak się dzieje zazwyczaj.
I jakie jest pytanie tutaj?
Już nie ma. Chyba nie ma pytania.
To dobrze, że sprowadza w ciało. Naprawdę nam się może wydaje, mamy taką nadzieję, że zobaczenie tej wiadomości. I teraz tak, spróbujcie nie słuchać mnie w taki sposób, jak być powinno, bo jest jeszcze taki mechanizm samooszukiwania się w głowie. Prawdopodobnie macie nawet takie mechanizmy samooszukiwania się w głowie, więc nie słuchajcie mnie w taki sposób, jak być powinno, albo w jaki sposób usłyszeliście, że jest, ale w taki sposób, co w tej chwili jest komunikowane i co w tej chwili czujecie. Setki, tysiące mechanizmów samoobrony naszego ego jest tutaj wmontowanych. Na każdym kroku będą się pojawiały. Więc tak, czy ja się czuję w tym momencie swobodnie w ciele, czy nie? W tym momencie. A nie szukam jakiegoś momentu i nie szukam jakichś generalizmów. I rzeczywiście jest tak, że na początku, jak słyszymy tą wiadomość, to jest to dla nas wielka, niesamowita obietnica, oświecenie, wolność, przebudzenie. To jest niesamowicie wielka obietnica.
I nie ma możliwości, żeby umysł nie zrobił sobie jakiejś projekcji na ten temat. Nie ma takiej opcji. Na 100% każdy z nas jakieś projekcje na temat tego słowa ma. Bardzo częstą projekcją na to słowo jest wielkie wniebostąpienie, niesamowita permanentna ulga, dysocjacja od ciała. Wreszcie.
I ogromne cierpienie za tym idące.
Tak, dysocjacja od ciała, bo wreszcie nie muszę go czuć. Wreszcie może nie będę musiała czuć tych emocji, nie będę musiał czuć tych wszystkich myśli, etc. Zobaczcie, rozpoznajcie to w sobie, czy macie tego rodzaju wyobrażenia, czy nie. I co więcej, idąc tą drogą, rozpoznając głębię samego siebie, na jakimś poziomie nawet życie nam na to odpowiada i daje nam takie doświadczenia, że jest ta ulga od ciała też. I być może jest nawet takie poczucie, że niemalże go nie ma. I znowu jest coś takiego, że kiedy znowu zaczynamy to ciało czuć, a tutaj mam na myśli bardziej emocje i te takie niewygodne samopoczucie z naszego ciała płynące, to nasz umysł zaczyna to tłumaczyć, że coś idzie nie tak. Coś idzie nie tak, więc znowu trzeba uciekać i zaczynamy medytację na przykład, czy satsang traktować jako ucieczkę. Żeby nas zabrało z bieżącego czucia niewygody. Nie wiem, prawdopodobnie słuchasz już, jak mówisz, 7 lat. Od samego początku jest mówione, że każde doświadczenie się mieści i nie chodzi o to, żeby uciekać od jakiegoś doświadczenia i nie chodzi o to, by zaprzeczać temu ciału, bo ono nie znika. Wiemy, że nie jesteśmy tą nietrwałą częścią w 100%, ale to nie znaczy, że nasze cielesne doświadczenie znika. I dopiero wtedy, po takiej integracji, która sama następuje, nie trzeba jej siłą wymuszać, po prostu przychodzi. Znowu w jakimś sensie wchodzimy w to ciało i mamy z nim kontakt. I tutaj już jest, mam nadzieję, takie miejsce, w których już trochę mniej się oszukujemy. Już trochę mniej bronimy tego, że zawsze powinno być dobrze. Albo powinnam na satsangu odczuwać medytację i błogość. Tylko. A nie zawsze to czuję. Więc niech tutaj takim barometrem będzie prawda, ale nie jakaś prawda objawiona, tylko tego, co w danym momencie czuję, a nie co powinnam wiedzieć na ten temat. Nie, tutaj nie ma żadnej wiedzy, co ja powinnam wiedzieć na temat satsangu, medytacji i tak dalej. Co jest w tej chwili? Czy ja naprawdę dopuszczam do siebie ten stan? Czy też wierzę, że coś jest nie tak w tej chwili?
Tak, i kiedy słuchając ciebie już po wykupieniu biletu, poczułam, że za twoimi słowami idąc, poczułam, że rzeczywiście skoro wykupiłam ten bilet, to ja już tam jestem, to już się wydarzyło.
Mhm.
I zaczęłam zastanawiać, nie wchodzić w każdy moment, w każdy teraz i patrzeć, co jest teraz. I mówię, przecież to ciało jest, czyli jest już zaakceptowane. I teraz w końcu jest całość. I jestem. Dziękuję.
Dziękuję. Dwie ręce. Wow!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<clears throat> Ja chciałem na potwierdzenie tego, co koleżanka mówiła, że na poziomie intelektualnym, jak się dochodzi do jakiegoś poziomu, to można utknąć. I mi bardzo pomogła praca z ciałem. Do tego stopnia, że od pół roku mniej więcej, gdzieś tak od pół roku, mam takie, że słyszę ciszę. To jest po przeczytaniu ton książek, przesłuchaniu tam dziesiątek i tak dalej, uznałem po prostu, że no nie ma ucieczki, w sensie już intelektualnie, no niestety, no. Do ściany, dalej można tylko głową w mur. Ale to, co się zmieniło dzięki tej ciszy, to mam takie wrażenie w sensie takiego dystansu od myśli.
Aha.
I to jest taka duża zmiana, w sensie ja to, znaczy niedawno się zorientowałem, że tak już to z pół roku trwa, bo tak nie biorę za bardzo do siebie, co inni do mnie mówią. Nie bardzo biorę do siebie to, co ja do siebie mówię. I tak <clears throat> trochę się uśmiecham za każdym razem. I nawet wczoraj to chciałem wyskoczyć właśnie tak, żeby Nitya mi tak potwierdziła i tak dalej, a potem sobie tak mówię, że to dobrze, że to tak, ten kierunek i tak dalej, a potem sobie myślę, mówię, tak naprawdę to nie muszę, w sensie, bo to jest właśnie tak, jak powinno być, a że nie muszę jakby wychodzić, żebyś mi potwierdziła, że tak, dała piątkę czy coś takiego, nie?
Pogłaskała po ramieniu, świetnie.
Tak, tak, że dobrze mi idzie i tak dalej. Bo <clears throat> ja tak poczułem w sensie, że chcę się podzielić, bo tak jak rok temu wiele osób się dzieliło różnymi rzeczami, to pomogło, to ja chciałem się podzielić.
Super.
Ale mam też jedną taką rzecz, którą Która jest dla mnie jakby, nazwijmy to, trudna, w sensie była przez jakiś czas ostatnio i teraz jakby ona jest i jakby to powiedzieć, no tak już jest i myślę, że jakby to akurat możesz potwierdzić tak lub nie. <clears throat> Chodzi o to, że jakby to słyszałem już setki razy, natomiast jakby doszło do mnie kilka miesięcy temu, że nic, ale to absolutnie nic nie przyniesie tak zwanego trwałego jakiegoś ukojenia.
W tym, że nie ma ukojenia, można znaleźć ukojenie.
Ale tak, przepraszam, ja tylko jedno zdanie jeszcze powiem, że właśnie ten fakt, że ja to przyjąłem, rozumiem, słyszę, na swój sposób jest to smutne, ale na swój sposób też no, uwalniające.
Okej, to ja wam powiem o takim dialogu, który przeczytałam w książce o rozmowie z Ramaną. Teraz mi się to przypomniało, słysząc swoje słowa. Ramana wszedł na salę w swoim ashramie. No i tam było wielu takich zacnych osób, które już słuchają tych wszystkich wiadomości od lat i każdy jest uczony, każdy już zna tą Adwajtę wzdłuż i wszerz. Wszystko jest jasne. I oczywiście było tam, nie wiem, kilkadziesiąt osób i każdy z nich się czuł już gotowy, by uczyć. Czuł się gotowy, by nieść tę wiadomość dalej. I jeden z nich zapytał Ramanę, to może my już pójdziemy w świat i zaczniemy nauczać. Ramana powiedział, lepiej nie. Lepiej tego nie róbcie. A oni się tak zdziwieni patrzą, mówią, ale dlaczego? Przez współczucie. I tutaj też tego nie rozumiem, ale jak to współczucie? Ponieważ macie współczucie zupełnie źle rozumiane z tej perspektywy. Ponieważ macie współczucie z perspektywy ego. Będziecie swoim disciples, swoim uczniom, będziecie im współczuć. Innymi słowy, przekręcicie ten przekaz całkowicie.
Więc my tutaj, dlatego czujesz wolność. Dlatego czujesz wolność, bo widzisz tą grę. Widzisz tą grę. Ego by chciało przyjść tutaj, żeby je pogłaskać po ramieniu. Albo że tak, tak umiesz, tak, tak wiesz. Ale to nie jest ten poziom współczucia i to nie jest ten poziom wiedzy, o którym my tutaj rozmawiamy. Bo jeśli was ktoś odrobinę, tak jak powiedziałeś ty, odrobinę na moment poklepie po ramieniu, owszem, przyniesie to ukojenie, ale permanentnego na zawsze nie da. Permanentna wolność i permanentne szczęście leży zupełnie gdzieś indziej. I wszyscy tutaj przyjechaliście, bo w jakimś stopniu to z wami rezonuje. Tu naprawdę nie chodzi o to, żeby tylko delikatnie się poklapać po ramieniu i sobie współczuć, ja jestem biedna i ja też jestem biedna. I wszyscy jesteśmy biedni. Ojej, co się stało? Czyje to są głosy ojej, co się stało? Ojej, jak tak mogło być? To są personalne głosy, nic w nich nie ma złego, ale jeśli będziemy się na tych personalnych głosach opierać, nie ma szans na wolność. I my już to wiemy w jakimś stopniu. Każdy z nas w jakimś stopniu bardzo głęboko już to wie.
Zapraszam Cię do wysłuchania 11 medytacji z cyklu Odetchnij, które pomogą Ci uspokoić umysł, wyciszyć emocje, doznać harmonii ukojenia. Wszystkim medytacjom towarzyszy przepiękna muzyka, która zabiera nas w przestrzeń głębokiego odpoczynku. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.